Cześć myczki, witam was bardzo serdecznie na moim filmie, na moim kanale. Dzisiaj tak na szybko chciałem wam pokazać taki jeden kanał, który mi się bardzo spodobał. Jest bardzo spoko, jest bardzo profesjonalny, a ma mało subów. I chciałbym, żeby miał troszkę więcej. Jak widzicie, on ma już 50 subów. Co nie, ma już 50 subów. Chciałbym, żeby miał choć troszeczkę tutaj, nie wiem, 60 subów, czy tyle i dać tu i dać. Więc jakbyście mogli, to wbijcie do niego na kanał i zasubskrybujcie. No i nawet pokażę wam tu jeden jego filmik. Na przykład z Serious Sam.
Żeby biegać, a żeby skakać. Lewy trigger.
Na przykład jego wstęp.
A czy ty wychowałeś się w czasach Xboxa i strzelanek? Ja też nie. Zatem ja postanowiłem moje życie utrudnić i gram dzisiaj w Serious Sama 4 na padzie. Dlaczego?
Albo też jego najnowszy filmik, też jest taki, no, fajny wstęp.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja, MC, a z wami Woohoo!
Wiecie?
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja, MC, a z wami Friday Night Funkin'. Jest to kolejna gra.
Jak widzicie, ma bardzo spoko głos, bardzo spoko mikrofon i no nawet to jest takie troszkę profesjonalne, czy coś takiego. I właśnie to jest sporo w tym, że on ma mało tych subów i ja chciałbym, żeby miał troszkę więcej. Więc gdybyście byli mili i byście mogli dać mu subskrypcję, to przyjdźcie i dajcie mu tą subskrypcję. W opisie będzie jego kanał. No i co? Tyle. Elo.